Przyjdź do nas, Panie, bo ciemność zapada i blask słoneczny już niknie na niebie. Ty jesteś światłem, co nigdy nie gaśnie dla Twoich wiernych. W tym czasie ciszy i zmierzchu trwajmy przy Tobie, Jezu, który nie opuszczasz nas ani na chwilę. Przyjdź, Panie Jezu, zostań pośród nas. Ty jesteś światłem pośród naszych dróg. Światło Twoje, Jezu, nie gaśnie, prowadzi nas w pokoju. Światło Twoje, Jezu, nie zgaśnie, prowadzi nas w pokoju. Prowadzi nas w pokoju. Witajcie, moi drodzy. Zapraszam do wspólnej modlitwy. Módlmy się w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu, gdy zapada zmrok i nasze serca szukają odpoczynku, prosimy, zamieszkaj z nami. Oddajemy Ci miniony dzień, nasze myśli, czyny, słowa. Oczyść to, co było słabe. Wzmocnij to, co dobre. Daj nam spokojny sen i pokój duszy. Strzeż nas, Panie, i naszych bliskich. Niech Twoja łaska rozlewa się jak ciche światło nad światem. Amen. Ciemność nie ma władzy nad światłem. Zamykam oczy, ale wewnętrzne światło pozostaje. Twoja obecność jest jak ogień, który nie parzy, jak cichość, która mówi. W Twojej bliskości rodzi się prawdziwy pokój. W Twojej bliskości rodzi się prawdziwy pokój.
Światło Chrystusa nie gaśnie nawet w najciemniejszą noc. Bracie, siostro, niech Pan, który jest światłem w ciemnościach, otoczy cię swoim pokojem. Niech Jego dłoń spocznie nad twoim sercem, a Duch Święty niech czuwa nad tobą w tę noc. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Jezu, zawsze razem z Ojcem działasz na świecie. Odnawiaj wszystko mocą swego Ducha. Przychodzisz wieczorem bez słów, bez hałasu. Jesteś tu i patrzysz, i kochasz, i dajesz pokój. Panie, przychodzisz wieczorem bez słów, bez hałasu. Jesteś tu i patrzysz, i kochasz. Jesteś tu, patrzysz, kochasz i dajesz pokój. Zasypiam z ufnością, bo Bóg czuwa nade mną. Jeśli ta modlitwa przyniosła Ci pokój serca, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał i podziel się ze znajomymi. Razem tworzymy wspólnotę modlitwy. Zachód słońca nie kończy Bożego działania. On czuwa także nocą. Cichość nocy, głos ducha, Twoje imię w moim sercu. Nie boję się, jesteś blisko, zostań ze mną, zostań ze mną, nie boję się, jesteś blisko, zostań, zostań, zostań ze mną. Moja droga siostro, mój drogi bracie, niech ten wieczór przyniesie Ci pokój serca i bliskość Pana. Amen.